Witam moi drodzy w kolejnym odcinku vloga poświęconym remanentom powyborczym. Niedawno mówiłem o tym, że konfederaci idą w złym kierunku, obrażając się na swoich potencjalnych wyborców za to, że zagłosowali na PiS, a nie na nich. No więc, moi drodzy, kilka łyków zimnej wody, głęboki oddech i zastanówcie się nad sobą, a nie obrażajcie swoich potencjalnych wyborców, bo to donikąd nie prowadzi, a na pewno donikąd dobrego. Pan Ross, pan Sośnierz powinni naprawdę głęboko przemyśleć to, co powiedzieli, tak naprawdę przeprosić swoich potencjalnych wyborców przed następnymi wyborami. Im wcześniej to zrobią, tym lepiej. Ale teraz jakby z innej, z innej mańki. Przez pewien czas zastanawiałem się poważnie nad przeprowadzką z powrotem do Warszawy. No, mieszkałem w Warszawie prawie dwadzieścia lat. Od kilku lat mieszkam w jednym z najładniejszych miast w Polsce, w Bielsku Białej. Ale w związku z no, zmianą jakby w moim życiu zawodowym stwierdziłem, że może jednak Warszawa, bo tam więcej się dzieje, dla vlogera, youtubera to jest lepsze środowisko. Ale po wyborach stwierdziłem, że to jednak obciach mieszkać w mieście, gdzie wygrywa wybory Cimoszewicz, prawda? Były post, znaczy postkomuch, który w dodatku, co jest chyba ewenementem na skalę światową, w trakcie kampanii wyborczej potrąca staruszkę na pasach, w samochodzie bez ważnych badań, ucieka tak naprawdę, oddala się z miejsca wypadku i wygrywa, dostaje się do Europarlamentu. No słuchajcie, w Stanach Zjednoczonych taki polityk natychmiast kończy swoją karierę polityczną, już nie mówiąc o tym, że, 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 że nie może kontynuować jakby kampanii wyborczej. No, w Polsce okazuje się, nikomu to nie przeszkadza. Ja pamiętam jeszcze z dawnych czasów, ci, którzy oglądają mój vlog w miarę regularnie, to, to, to może pamiętają taki odcinek, gdzie opowiadałem, że, że no, w, w pewnym momencie miałem, obserwowałem z bliska taką wierchuszkę P Z P R-owską, S L D-owską i mimo, że za, zawsze byłem, od zawsze byłem prawicowcem, bo chyba od trzeciej, drugiej klasy liceum, tak mi się wydaje. I oni o Cimoszewiczu nigdy nie mówili inaczej jak Cimoszko. To takie jest, no, dla polityka wydaje mi się bardziej pogardliwe niż sympatyczne. I to jest taki właśnie Cimoszko, takie nie wiadomo co, taki nie, lewacki niedobitek, taki agent ruski jakiś praktycznie agent wpływu oczywiście. Ja nie mówię, że on współpracował, chociaż pewnie niewyklu-, niewyklucz-, niewykluczone. Natomiast jakiś tam agent wpływu i ten człowiek dostaje się do Europar- Europarlamentu z ramienia koalicji europejskiej, czyli koalicji antypolskiej. No dość y, zabawne, gdyby nie to, że y, smutne tak naprawdę. Więc no, jakaś tam ma- masakra, masakra polityczna. Więc nie będę się przeprowadzał jednak do, do Warszawy, będę pewnie bywał okazjonalnie, ale to naprawdę obciach w tej chwili tam y, mieszkać. Kolejna sprawa, no chciałbym skomentować y, zachowanie niektórych, niektórych y, europosłów w, w trakcie otrzymywania nominacji, czy jak to tam się nie nazywa. Ja kiedyś nagrałem trzy miesiące temu prawie taki odcinek o polskich elitach polityczno-gospodarczych, tak zwanych elitach polityczno-gospodarczych, pod tytułem Ideał sięgnął bruku. Można znaleźć w, no, w marcu, prawdopodobnie w pierwszym miesiącu ukazywania się vloga. No i słuchajcie, to, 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 to w zasadzie tam, tam już powiedziałem to, co powtórzę w tej chwili. No, słuchajcie, Arłukowicz, Róża Thun, bo nawet nie będę mówił pani czy pan, bo to na, naprawdę nie zasługują. Oni powinni się cieszyć, że premier Polski, pan Mateusz Morawiecki, chce im podać rękę po tym wszystkim, co oni zrobili, robią. Róża Thun, podkreślam, jest najgłupszą kobietą, politykiem, jaką znam. Być może są jeszcze głupsze, ale ja nie spotkałem. Każdej, każde otwarcie ust jest kompromitacją. I ta kobieta nie podaje demonstracyjnie ręki prezesowi Rady Ministrów, któremu butów nie jest godna czyścić. To jest jakiś skandal po prostu absolutny. Jeszcze wszyscy się z tego cieszą. Pani Ochojska, której ja nigdy nie lubiłem, bo dla mnie to taki, taka, taka, znaczy pomijając, że, że robi naprawdę dobre, dobre rzeczy, ale charakterologicznie jakoś mi tam nie odpowiadała. Słuchajcie, ja mam coś takiego, że albo kogoś od razu akceptuję, albo nie. Tak, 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 nie akceptowałem i nie akceptuję Owsiaka, tak samo pani Ochojskiej. No i ten jej wpis, na, że, że ona by tak samo zrobiła, jest żenują, żenujący po prostu. Dzięki wsparciu państwa naprawdę może dużo zrobić dla ludzi i robiła, i państwo akurat ją zawsze wspierało w tym. To jest żenada po prostu. Zastanówcie się ludzie nad sobą, nad tym, co robicie, bo no to jest, to jest To jest obniżanie autorytetu państwa. Jeżeli wy mówicie, że wchodzicie do Parlamentu Europejskiego, żeby podnosić rangę kraju i jednocześnie zaczynacie swoj, swoją pracę w nim, jakby tą ścieżkę od tego, że deprecjonujecie władzę państwową wybraną w demokratycznych wyborach, no i oczywiście nominowaną później, ale, ale, ale to PiS wygrał te wybory i kolejne, któreś kolejne z rzędu i wy obrażacie się na demokratycznie wybranych ludzi, nie zasługujecie na to, żeby reprezentować Polskę. Naprawdę nie zasługujecie. Mam nadzieję, że w następnych wyborach do Europarlamentu za cztery lata poniesiecie już dramatyczną porażkę. W tej chwili ta porażka jest znacząca, a mam nadzieję, że za cztery lata znikniecie, tak naprawdę znikniecie z mapy politycznej Polski i Europy. To na tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku vloga.